Zobaczcie, jakie urocze miejsce znaleźliśmy na postój. Miejsce nazywa się Między Wodami i znajduje się na wzgórzu właśnie pomiędzy naturalnym jeziorem, do którego zejście jest tutaj. I na samym dole oprócz malowniczego pomostu na gości czeka też łódź wiosłowa, a z drugiej strony stawem. Jak na tak urokliwe miejsce w naturze jest niesamowicie dobrze wyposażone. Jest wiele słupków z wodą oraz szesnastoamperowe przyłącza do prądu. Oprócz tego w tamtym miejscu na wprost, tutaj jest zlewnia wody szarej i wody czarnej. Są też domki. No i właśnie druga woda, czyli sztuczny staw. Miejsce to powstało po starej żwirowni, w której skończył się materiał i rodzina postanowiła zmienić to w miejsce do rekreacji.